O, cześć, nie zauważyłem was. Właśnie korzystałem ze swojego iPhone'a. W sensie korzystałem z Apple'a. Tak, wiem, ale to ty dzwoniłeś. To miało być takie nawiązanie do tematu dzisiejszego filmu, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiać o jednej z najbardziej zasłużonych głów konstruktorskich na całym świecie. A kiedy myślimy o głowach, to przynajmniej mi przychodzi na myśl Ameryka i Mount Rushmore. A co ma jedno do drugiego, możecie zapytać? No, tutaj chciałem powiedzieć, że zamiast Roosevelta dajcie Steve'a Jobsa, zamiast Waszyngtona dajcie Steve'a Woźniaka, a zamiast Jeffersona dajcie Ronalda Wayne'a. Lincolna zostawiamy, bo pozbył się wampirów raz na zawsze, bo chyba śmiało można ich nazwać jednymi z najbardziej zasłużonych ludzi w tej dziedzinie. Natomiast dzisiaj nie do końca o samym jabłku. Bardziej chciałbym się skupić na Steve'ie Wozniaku, czy może raczej Woźniaku. Do tego jeszcze dojdziemy, ale to później. Oczywiście siłą rzeczy spora część materiału będzie dotyczyła Apple'a, Jobsa czy Wayne'a. Natomiast pomyślałem, a właściwie to Kacper pomyślał, bo to on mi podrzucił Woźniaka, że fajnie by było zrobić materiał o tym, bądź co bądź ważnym elemencie układanki zwanej współczesną technologią. Także serdecznie zapraszam i jednocześnie uczulam ludzi uczulonych na powtórzenia, bo słów Woźniak i Apple prawdopodobnie pojawi się całkiem sporo. Steven Woz Wozniak urodził się w 1950 roku w San Jose w Kalifornii. Jego matką była Margaret Wozniak, a ojcem Jacob Wozniak, który pracował w Lockheed Corporation w Sunnyvale, które dzisiaj możecie znać pod nazwą Dolina Krzemowa. Pracował tam nad systemem naprowadzania pocisku. Przyznał, że nazwisko zawdzięcza polskim korzeniom. Jego dziadek od strony ojca był Polakiem urodzonym na terenie dzisiejszej Ukrainy. Dlatego pozwólcie, że w dalszej części materiału będę korzystał tylko ze spolszczonego nazwiska wynalazcy. To dla mojej wygody wypowiedzi. W wieku 8 lat stworzył dla siebie i swoich kolegów walkie-talkie. Będąc trzynastolatkiem stworzył elektroniczny kalkulator oparty na systemie liczb binarnych, dzięki czemu wygrał szkolny konkurs organizowany przez telewizję BBC. W 1969 roku powrócił w okolice San Francisco po tym, jak po roku studiowania został wyrzucony z University of Colorado Boulder za zhakowanie uniwersyteckiego systemu komputerowego. W 1971 roku zapisał się do University of Colorado Berkeley, gdzie jeszcze tego samego roku wraz z Billem Fernandezem, który notabene zostanie pierwszym zatrudnionym pracownikiem w Apple'u, zbudował swój pierwszy komputer. Nazwali go Cream Soda, na cześć ich ulubionego napoju. Nie posiadał on procesora, miał 256 bajtów pamięci i wykonywał proste operacje. Programy wprowadzało się tam za pomocą kart perforowanych, inaczej zwanych kartami dziurkowanymi, a wyniki były wyświetlane za pomocą lampek na panelu. Co ciekawe, dokładnie ten sam komputer został zniszczony przez dziennikarza gazety, który przez przypadek nadepnął na kabel zasilający go. Sam Woźniak przyznał potem, że, tutaj cytuję, był to dobry wstęp do mojego myślenia 5 lat później nad Apple I i Apple II.
W 1971 roku ten sam Fernandez, z którym pracował nad Cream Sodą, przedstawił go Steve'owi Jobsowi. Bill podobno miał powiedzieć słowa: powinieneś poznać Steve'a Jobsa, ponieważ lubi elektronikę, a także żarty. No i tak zaczęła się ich wspólna historia. Razem stworzyli urządzenie zwane Blue Box. Działało ono tak, że generowało tony identyczne do tych, które były używane przez spółki telekomunikacyjne, co pozwalało użytkownikowi na darmowe połączenia telefoniczne na całym świecie. Co ciekawe, dozwonili się oni za pomocą tego urządzenia do papieża Pawła VI. I pomimo tego, że Woźniak jest gorliwym katolikiem, to stawiam, że jednak nie powiedział, że zrobił to nielegalnie. Następnie zaczęli handlować tymi Blue Boxami. Zasada była taka. Każdy robił to, co umiał najlepiej. Woźniak, jako że z tej dwójki to on bardziej był tym mózgowcem inżynierem i trochę gorzej radził sobie w kontaktach międzyludzkich, konstruował. A Jobs, który miał gadane, wizję i potrafił robić interesy, sprzedawał. To dlatego ta dwójka tak dobrze się na początku uzupełniała. Podobno sprzedali od 40 do 100 sztuk. W tej kwestii nie mogli dojść do porozumienia. Interes jednak szybko zwinęli ze względu na obawy przed konsekwencjami prawnymi. Swoją drogą, kto by się spodziewał, że akurat to duo jest odpowiedzialne za stworzenie pierwszego na świecie urządzenia hakerskiego. Mam tu na myśli oczywiście pierwsze cyfrowe urządzenie, bo poprzednie były po prostu, analogowe. W 1975 Woźniak opuścił uniwersytet na rzecz stworzenia tzw. komputera w teczce. Projekt ten jednak nie zyskał aprobaty firmy Hewlett Packard, którą możecie dzisiaj znać pod nazwą HP, gdzie od 1973 był zatrudniony jako projektant kalkulatorów. Jednak gdy Jobs dowiedział się o komputerze tworzonym przez drugiego Steve'a, od razu zaproponował mu partnerstwo. I tak 1 kwietnia 1976 roku założyli Apple Computer Incorporated. Swoją drogą mam nadzieję, że jakoś specjalnie nikogo nie uraziłem określeniem drugi Steve. To takie tylko kwestie marketingowe. W tej historii to on jest ważniejszy. Kontynuując. Tutaj na scenę wkracza Ronald Wayne, który już wcześniej znał się ze Steve'em Jobsem. Ten zaczął namawiać Woźniaka, aby komputer, który buduje, był sygnowany jego firmą, a co za tym idzie, jego nazwiskiem. Bo warto tutaj nadmienić, że na początek Woźniak nie był jakoś specjalnie zajawiony wizją prowadzenia firmy. Namówienie go było o tyle trudne, że Woz miał bardzo ojcowski stosunek do swoich wynalazków i chciał je wykorzystać w innych urządzeniach, które opracowywał jeszcze dla HP. Ostatecznie udało się go namówić na pełne poświęcenie firmie. Podobno argumentem, który przeważył w tej sprawie, było stwierdzenie, że wielki inżynier zostanie zapamiętany tylko wtedy, jeśli będzie współpracował z wielkim marketingowcem. Zgodzili się, że Wayne miał bardzo duży wpływ na początek marki, dlatego zaproponowali mu 10% udziału w firmie. Właściwie jedyną rzeczą, jaką zrobił Wayne, było zaprojektowanie pierwszego loga, które przedstawiało Isaaca Newtona siedzącego pod drzewem oraz napisanie instrukcji obsługi do ich pierwszego komputera, czyli Apple I.
Po 2 tygodniach Wayne zrezygnował. Kiedy Jobs zaczął planować kolejne pożyczki i wydatki, przypomniał sobie, jak splajtowała jego własna firma i po prostu nie chciał przez to znowu przechodzić. Jako że Woźniak ani Jobs majątku nie posiadali, a firma była spółką cywilną, to ewentualni wierzyciele zwróciliby się nie do nich, a do Wayne'a właśnie. W ramach swoich 10% udziałów otrzymał $800, a niedługo później jeszcze 1500. Niektóre źródła podają, że jeżeli nie opuściłby okrętu w tamtym momencie, to jego akcje na 2018 rok mogłyby sięgnąć 100 miliardów dolarów, co mogłoby go czynić drugą najbogatszą osobą na świecie. Natomiast na jego obronę warto powiedzieć, że na tamten czas te obawy były całkiem uzasadnione, a sam Ronald nie żałuje tej decyzji. Niedługo po rozpoczęciu działalności Woz zaczął udoskonalać Apple I. Dla wielu istniejących wtedy firm komputerowych sporym szokiem było to, że komputery Steve'ów były sprzedawane już w pełni złożone, a nie tak jak reszta w formie zrób to sam. Dodatkowo sprzęt ten idealnie nadawał się do tworzenia gier wideo, dlatego budził spore zainteresowanie wielu amatorów programowania. Pierwszym większym kupcem na produkty Apple był Paul Tyrrell, właściciel sklepu komputerowego, który zamówił 50 egzemplarzy. Jak się wkrótce okazało, model sprzedał się w 1000-kroć większym nakładzie. Kolejna ciekawostka, a raczej kolejny dowód na to, że chłopaki lubili sobie pośmieszkować. Wiedzieliście, że na początku cena Apple I wynosiła $666 i 66 centów? Natomiast cena musiała zostać szybko zmieniona ze względu na protesty ludzi kupujących i generalnie miejscowej ludności. A potem wreszcie nadszedł on. Model drugi. W kwietniu 1977 na rynku pojawił się Apple II. No i trzeba przyznać, że to już była porządna maszyna. Wyposażona była w rozszerzalną pamięć, magnetofon kasetowy, kolorowy ekran czy opracowany przez Woźniaka interpreter BASIC. Czyli takie coś, co było bazowym programem pojawiającym się po uruchomieniu komputera. Oczywiście nie odbyłoby się to wszystko bez ingerencji Jobsa, który, jak to miał w zwyczaju, postawił na efekt. A mianowicie chodzi mi tu o elegancką plastikową obudowę z wbudowaną klawiaturą. Apple II słusznie nazywa się pierwszym komputerem osobistym. W swojej kategorii był najlepszy. Okej, zgodzę się, że na tamte czasy był też w sumie jedyny, ale nie zmienia to faktu, że ta 5,5-kilowa maszyna kosztująca wtedy $1350 nie miała sobie równych. W 1978 roku do komputera wprowadzono wymyślony, tak, zgadliście, przez Woźniaka, Disk 2, czyli podsystem na 5-calowe dyskietki, które używały napędu jako pamięci zewnętrznej, a nie magnetofonu, jak większość ówczesnych komputerów. Dodatkowo w październiku 79 dla komputerów tego modelu wprowadzono pierwszy elektroniczny arkusz kalkulacyjny nazywający się VisiCalc. Jego cena na tamten okres wynosiła zaledwie $100. Dzięki takiej ekspansji przychody ze sprzedaży Apple II doszły do niemal 140 milionów dolarów. Inną rzeczą, z której zasłynął ten komputer, było to, że jako pierwsze wykorzystywało wielokolorowe jabłko jako logo.
W latach 77-82 Apple dominowało rynek, ale w myśl zasady nic nie może przecież wiecznie trwać i ta piękna bajka musiała się szybko skończyć. No, szkoda, że tak tragicznie. W lutym 1981 roku Woźniak opuścił firmę. Spowodowane było to wypadkiem pilotowanego przez niego samolotu. Woz doznał na tyle poważnych obrażeń, że przez ponad miesiąc nie potrafił zapamiętywać nowych zdarzeń. Ogólny powrót do zdrowia trwał u niego około 2 lata. W tym czasie postanowił ponownie wziąć się za studia, ale musiał to zrobić pod pseudonimem Rocky Clark, ze względu na to, że jego nazwisko było powszechnie znane. W 1983 roku postanowił wrócić do zespołu programistów Apple. Jak się okazało, nie było to najlepsze posunięcie. Woźniak był bardzo niezadowolony, że Jobs nie słuchał się jego rad, pomimo tego, że we wszystkich kwestiach miał w sumie rację. W późniejszych wywiadach Woźniak przyznał, że ma trochę żalu do Jobsa za to, że tak potraktował cały zespół. Podobno designerzy legendarnego Apple II nawet nie byli akredytowani do uczestniczenia w wydarzeniach technologicznych. Pomimo tego, że flagowa seria była nadal najlepiej sprzedającą się na rynku, ponoć generowała nawet 85% zysków, Jobs postanowił zakończyć projekt i zajął się nową serią komputerów – Macintosh. Jej nazwa wywodzi się od popularnej odmiany jabłka. W 1985 roku ostatecznie odszedł z firmy. Mimo że jego przygoda z pracą w Apple dobiegła końca, to nadal jest wymieniany jako pracownik, pobiera pensję w wysokości $50, posiada akcje firmy oraz reprezentuje ją na wydarzeniach. Jak wiadomo, dlatego i Woz nie płakał jakoś specjalnie po odejściu ze swojego nomen omen dziecka.
Chłopaki nie płaczą.
Jak na człowieka sukcesu przystało, nie bał się podejmować ryzyka i otwierał coraz to nowe firmy. Pierwszą z nich była CL9, która zasłynęła ze stworzenia pierwszego w pełni programowalnego pilota uniwersalnego. Takiego wiecie, co obsługuje wiele urządzeń. Następnie była Wheels of Zeus, nie, nie ten Zeus, o którym myślicie, która brała udział w tworzeniu bezprzewodowej technologii GPS. Natomiast w 2007 roku poszedł w totalnie inną stronę biznesu. Zajął się odzieżą dla mężczyzn w średnim wieku. Oczywiście nie zabrakło też wyróżnień i nagród. Niestety ich lista jest całkiem pokaźna, dlatego musicie się zadowolić tylko tymi najważniejszymi. <clears throat> 1985 odznaczenie przez Ronalda Reagana nagrodą National Medal of Technology, Narodowa Galeria Sław Wynalazców, 9 doktoratów, no i najważniejsze, zajęcie 10. miejsca w amerykańskim Dancing with the Stars. Tutaj ciekawostka, przegrał ze Steve z Jackassów. Tak oto w dużym skrócie prezentuje się historia nie tak mainstreamowego, a szkoda, współzałożyciela jednej z najpotężniejszych marek na świecie. Swoje przemyślenia możecie pisać w komentarzach, do czego was serdecznie zachęcam. A ja tymczasem się z wami żegnam. Cześć.